Myślisz, że to potrójnie składany smartfon? Otóż nie, to mobilny projektor. Waży mniej niż trzysta gramów, można go złożyć, więc zmieści się do kieszeni czy do plecaka, no i może wyświetlać obraz, uwaga, o wielkości do osiemdziesięciu cali, a jasność to sto lumenów. I jest to pierwszy tego typu projektor na całym świecie. Projektor jest potrójnie składany z kilku względów, można dzięki niemu dopasować obraz idealnie do płaszczyzny, na jakiej chcemy go wyświetlić, ale to też sprawia, że można go tak naprawdę położyć wszędzie i ten obraz rzucić wszędzie, jeśli tylko warunki pozwalają na wyświetlanie tego, co chcemy pokazać. Bateria ma pięć tysięcy miliamperogodzin i pozwala na pracę tego projektora przez dziewięćdziesiąt minut przy założeniu, że jasność to sześćdziesiąt procent, więc chyba jest to całkiem niezły wynik. Ładuje się to oczywiście wszystko przez U S B C. A jak się przesyła tutaj obraz? Obraz przesyłany jest bezprzewodowo za pomocą Wi-Fi Direct, więc nie potrzebujecie tutaj internetu i to zarówno ze smartfonów z Androidem, jak i komputerów na Windowsie, ale również jabłko rzeczy działają za pomocą AirPlaya, czyli można do takiego projektora podłączyć zarówno iPhone'a, jak i Maca. A jak nie chcecie korzystać z bezprzewodowego połączenia, to jest dostępny do kupienia osobno dongle na H D M I, dzięki czemu możecie podpiąć go do projektora, a z drugiej strony przewód H D M I z dowolnego źródła. I jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, ponieważ tutaj jest wbudowany magnes i są takie akcesoria, które można przyczepiać do różnych powierzchni i ten projektor tak naprawdę ustawiać w dowolnej pozycji. I ten magnetyczny wichajster z tyłu ma przyssawkę, którą można przyssać, uwaga, do dowolnej powierzchni. Nie tylko tutaj można projektor sobie dać, ale można też dać na przykład telefon. Proszę bardzo. O. Działa? Działa. Daj znać, co ty sądzisz o takim mobilnym, składanym na trzy części projektorze, a cena tego rozwiązania, jak i to, gdzie można je nabyć. Takie informacje znajdziesz w komentarzu.